Hello, witam wszystkich gorąco i serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let`s Play Resident Evil 4. Jak zwykle standardowo zaczynamy przy maszynie firmy jakiej? Amenhotep, niech będzie. Grecki produkt, przypuszczam przynajmniej, albo egipski, co ja gadam. Zerkniemy, gdzie mamy pędzić. No jest tu jeszcze kawałeczek przed nami. Dobra. Stan amunicji. Pistolet w dłoń i ruszamy. Zerkniem, co się tu dzieje. No jest pięknie skrzynka. Skrzynka, beczka. I kasiura. Kolejne wielkie drzwi niosące ze sobą typa schody. Coś jak polski budowniczy. Schody do ściany. Dobra, wbijamy. Zobaczymy, co nam gra wczyta. To jest chyba to jezioro, po którym śmigaliśmy motorówką. Gdzieś tam. Bądź tam. Nie wiem. Już widzę u góry jakiś przedmiocik. O. Ładunki wybuchowe. Ciekawe, czy da się to jakoś. Nie da się. Szkoda. Dobra. Wracamy do pistoletu. <clears throat> Co my tu mamy? Wiecie co? Weźmiemy się tak, zrobimy i weźmiemy, załadujemy, żeby mieć wszystko przeładowane, żeby się tam zbierała amunicja. Jakoś tak dziwnie spokojnie jest przy tej lokacji, nazwijmy ją tak. Trochę tak ruinowo, nie?
So, you two are all hooked up now, is that it?
Where's Ashley?
Do you really want to know? She's beyond that gate. But you'll need 3 insignias to open it.
What are you gonna do, Krauser?
There's one in the north, and the other in the east.
And let me guess. You got the last one.
It pretty much means you're on a tight leash.
Dobra.
Sounds like you thought this one out pretty well.
Dobra. Ciśniem. Ciśniem do przodu. O, zbieramy wszystko od razu. Bo nigdy nie wiadomo, co się przyda. Fuck. Ten skubany jest... Cały czas słyszę, jak on tam biega. Idiota. Trzeba sobie jakoś z nim poradzić. Jasne, jasne. Gościu. Gdzie jesteś?
Good, Leon.
Pięknie. Ach, prawie mi się udało. Prawie, prawie. Użyjemy tego. Coś czuję, że walka będzie wymagająca.
That's what I'm talking about.
Dobra. Pięknie. Pięknie. Prawie, no. Pięknie i prawie. Będziemy się musieli, że tak powiem. Pięknie. Dobra, teraz wyszło.
That's what I'm talking about. I can see your every move.
O, skubany, no. Fuck. Fuck, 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 fuck. To nie będzie lekkie. Dobra. Drzwi się otwarły, więc już wiemy, gdzie lecieć. Nie będzie lekkie, bo wszędzie mi tu jakieś kłody pod nogi stawiają. Gdzie teraz? Dobra, zbieramy wszystko po drodze. Tu coś mamy. Dobra, dawaj. Ja.
You're mine.
Fuck, znowu mi się udało. Skubany mnie łoi. Łoi mnie równo. Dobra.
Spadamy przed nim. Może nie będę musiał z nim walczyć. Chociaż to też jest takie grubo powiedziane. Ja widzę, że on tu non-stop gdzieś coś za mną śmiga. Granat się przyda. Gdzie teraz? Czekajcie, tu na dół? A, tu. Chyba, tu jeszcze mnie nie było, więc pędzę tędy. Skubany musimy trafić jeszcze. Dobra.
What do you intend to do restoring Umbrella?
To bring order and balance to this insane world of ours.
A psycho like you can't bring order or balance.
You don't seriously think a conservative mind can chart a new course for the world, do you?
Dobra. No oczywiście. Co my tu mamy? Czym by go załatwić? Mam nadzieję, że się uda. Oczywiście. Lekki porządeczek. Szkoda, że dostaję tą amunicję do TMP, bo mi się to w ogóle nie przydaje. Dobra. O. Dobra, pykło. Unik szybki. To co zrobimy. Dobra. Coś czuję, że tu będzie dużo tych uników, więc, że tak powiem, uzbroję się trochę w cierpliwość. Tak jest.
Don't just stand there. Come out and fight like a man.
I'm not falling for that one.
Just trying to have fun. I can see your every move.
Ciul. Dobra. To będzie ciężkie. Coś czuję. Dobra. O stary. Przeładuj pistolet.
I can see your every move.
Co ja mam do niego strzelać, czy jak?
That's what good.
Ja.
Good, Leon.
Dobra. Prawie, prawie. <laughs> Chciałem powiedzieć, że pięknie.
Good, Leon.
Przeładuj. Ja, w plecy, w plecy, stary, w plecy.
You're back.
Dzięki. Dobra, to się udało. O stary, masz tym, bo normalnie mnie drażnisz.
I can see your every move.
Cóż, to też nie było zbyt dobre. Będę musiał tak zrobić.
Good, Leon.
Cykor. Dobra. Coś czuję, że będzie tych walk kilka, jak nie kilkanaście. I nie jest zbyt kolorowo. Amunicja do pistoletu. Posąg, czekajcie, posąg, a tu jest guzik, ta? Dobra, trzeba przeciągnąć. Walimy naokoło, bo pewnie jakbyśmy go przesunęli w tamtą stronę, to zatkalibyśmy się na tamtej ścianie i byłby problem. A tak to przynajmniej jest luz. Jeszcze trochę. Dobra. Jeszcze nie. Dobra. <clears throat> 1 i 2. Spoko. Dobra, jedna. Cały czas mam jeszcze, że tak powiem, granatnik do dyspozycji, także mogę poczekać na moment, żeby go po prostu użyć. Tylko pytanie jaki? Czy zrobić to jakoś teraz, czy jeszcze dać sobie spokój i poczekać na dogodniejszy moment?
I'm getting a bit soft, are we?
A fuck! Skubany! Jak mnie wystraszył. To co? A, robociki. Dobra. Teraz gdzie? Możemy iść w prawo, gdzie są drzwi jakieś.
Nie, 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 w prawo to stamtąd przyszliśmy. Prosto w lewo i tak musimy do tej wieży się dokulać. Co to było? Coś dupło dwa razy, więc... Dobra. Jest drugi. Na wszelki wypadek. Drugi pakiet. Ciekawe, co znowu mi wyskoczy tutaj. Tu już byłem. O! <clears throat> Nie ma jak zaliczyć dwa klasyczne pudła. Stary, podejdź sobie bliżej. Dobra. Jak z amunicją? 34. Przydałaby się jakaś roślinka, żeby walnąć życie do końca.
What is it that you fight for, comrade?
My past, I suppose.
Umbrella.
Ciul mi. Fuck, tam jeszcze jakiś latający był. Teraz pytanie, skąd on przyleci? Stąd. Dobra. Skubańczyk leciał naokoło. No tak, ale życia znowu mam tak mało, żeby się coś przydało. Tamten skubany mnie zagadał. Rozchwiał moją czujność. No my się tak bawić nie będziemy. Żółta weźmy. Chociaż już prawie mamy full życia, więc pewnie jak sobie zaaplikujemy tą, to będziemy mieć w ogóle już full. Tu jest co? Tu jest wyjście, aha, którego jeszcze nie ma. Pewnie będę je miał potem. Otwarte. Najpierw tutaj. Już widzimy insygnię, ale ja sobie tam o, gifty weźmiemy najpierw. Przeładujemy sobie to. Wprawdzie jest to najmocniejsza broń, więc warto sobie przeładować. To Też. Co my tu jeszcze mamy? Zielona roślina i teraz dylemat. No, weźmiemy to od razu. Nie będziemy że tak powiem, czekać na lepszą okazję. Aha, tam jest to insygnia. Dobra. Więc teraz idziemy po to. Jest. Drugie. No to teraz trzeba tylko prawdopodobnie właśnie załatwić Krausera.
Two down, one more to go, Krauser.
We'll see about that.
Co on robi? Ciul.
Witness the power!
You've lost it completely, Krauser.
To jest.
Prepare for your death, Leon.
Na pewno. Walimy. No ja, to jest to, co oglądałem na samym początku. No, widzę cały czas. Fuck. Miałem zrobić unik. Skubańczyk. Dobra. Ciul. Ciś, ciś, synek, ciś. Dupie. Pięknie. Spadamy. Tu masakra. <clears throat> No, coś czuję, że to nie będzie proste zadanie. Dużo uników tu jest. Walimy w ciebie tym. O, to jest dupa teraz. Powiem szczerze, że to jest dupa. Dobra, spróbujmy tak.
Chociaż powiem, przy moim stanie zdrowia to jakoś szybko nie będzie. Dobra. Ciul. Coś czuję, że tą walkę będziemy musieli chyba spisać na straty. Bo gość mnie leje. Gość mnie leje jak chce. Trzeba będzie zrobić trochę kombinatoryki. A. Walimy jeszcze raz z tego. A, dwa strzały spudłowane. Dobra. Ciulnie. Dobra, amunicja się do tego skończyła, więc trzeba się przerzucić na to. Pięknie, rób uniki, rób uniki. Miał być unik. No i dupa. I dupa. I dupa blada. Mało czasu. Dobra, spróbujemy drugi raz. Teraz przynajmniej wiemy, jak to ma wyglądać. Mam nadzieję, że nie zaczniemy po prostu od początku. O, zaczynamy od tego. Dobra, spoko. Wiemy, jak walka ma wyglądać. Szkoda tylko, że dupnąłem mu z tej rakietnicy i spudowałem. To było trochę nie w tą stronę, w jaką miało iść. Ale spróbujemy chyba jeszcze raz. Tak myślę. Może się uda, bo 30 sekund, kurde, ja mam mało. Właśnie, przeładuj magnum. Żeby nie tracić czasu. Mało jest czasu ogólnie na to. 15 ataku. Obejrzyj. Ten ma 10, ten ma chyba 8, o ile dobrze pamiętam. 8, dobra. A ten 25.
Zrobimy tak, strikerem, żeby sobie klęknął, a potem z magnum. Albo pociągniemy przy pierwszej lepszej okazji z bazuki i nara. To sobie odpuścimy,
Prepare for your death, Leon.
bo to już robiliśmy. Unik, dobra. Patrz, pierwszy raz mi unik wyszedł. A, muszę bardziej zwracać uwagę na te uniki, bo łoi mnie tymi unikami równo. Znaczy bez tych uników oczywiście, o to mi chodziło. Dobra. Pięknie, unik. Dobre, unik. Czemu mi drabinę zabrali? Gdzie ty jesteś? Tam. Kurde, szkoda, że nie mogę kucnąć czy coś takiego. Dobra. Ciu. Ło. Dobre. A, prawie. Nawalamy. Dobra. Próbujemy teraz, nie, za blisko. Dobra, dwa strzały. Ciekawe, czy da mi coś tu, to. Nie da mi nic. Szkoda. A, prawie. Dobre. Dobra. Dobra, nie. To będzie głupi pomysł. Dobra, unik zrobiony. Znowu unik. Pięknie. I pusto.
Dobra, i co? No i dupa. Skończyła nam się większość amunicji. Więc trzeba to będzie jakoś szybko dokończyć. Ach. Dziarski Leon. Przydupc mu teraz. O, skurczysyn przeżył. No to mamy problem. Zostało 10 sekund. I co i dupa. Dobra, wiecie co, ja spróbuję poza odcinkiem, a jak już go załatwię, to do was wrócę. To chyba będzie najlepsze rozwiązanie. Ha! Tak jak mówiłem, uda mi się go załatwić. Mamy to, brama się otwiera, więc dupcamy stąd ile sił w nogach. Nie powiem wam, jak to zrobiłem, bo pewnie też się spodziewacie, jak. Normalnie. Udało mi się wyczaić moment, żeby mu wydupcyć po prostu z bazuki. Ja stąd teraz citam. Fuck, i co? Aha, to nie tędy. Już teraz byłoby wesoło, jakbym nie wiedział, którędy uciec. To już by było w ogóle historyczny moment. Jest tu coś? Jest. Dobra. Wkładamy wszystkie trzy. Użyj. Jest jeden. Użyj. Drugi. I trzeci. Dobra. No ja. Spadamy stąd. Ja. Koniec rozdziału. Na to czekałem długo. To jest teraz będzie czwarty akt piątego rozdziału. Dobra. Staromodnym obyczajem, no 4 razy zostałem zabity. Ja zapisuję i my się spotkamy w kolejnym odcinku z tej serii. Z serii Let's Play Resident Evil 4, gdzie nie wiem, bo już powoli zaczynamy się zbliżać do końca, więc zobaczymy, co będzie dalej. Dzięki serdeczne za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i na razie, do zobaczenia.